Ogólnopolskie zawody sportowe organizowane w ramach obchodów Światowego Dnia Poświęconego Osobom Niepełnosprawnym odbywały się przez dwa dni na stadionie Olimpii Grudziądz. Niepełnosprawni rywalizowali w różnych kategoriach sportowych.
Na te zawody przyjechały kadra, jakby powiedzmy, naszych zawodników i zawodniczek. Są to ciężary wyciskane w pozycji horyzontalnej, to znaczy się na plecach i trzeba ten ciężar wycisnąć ku górze. Są komendy sędziowskie, które umożliwiają start i wtedy z, i, i ocenianie tego wyniku. Ocena sędziowska wygląda na to, żeby zobaczyć tę umiejętność wyciskania i utrzymania to na klatce i równomierne wyciśnięcia tego ciężaru do góry. Wtedy jest ta komenda sędziowska, e, odłóż, stojak, no i wtedy jest e, decyzja sędziów, werdykt, czy jest ten bój zaliczony, czy nie. Bym powiedział, że chyba niepełnosprawni są silniejsi od tych zdrowych i to jest ta <laughs> może ta różnica, tak? E, daje to im przyjemność, tą radość, oni się usprawniają, e, na pewno w życiu jest to łatwiej, no, no jakiekolwiek czynności, które, które wykonują, czy poruszają się na wózku, jest to na pewno e, troszeczkę wygodniej, lepiej, jak się ma troszeczkę tej siły.
Wbrew pozorom podnoszenie ciężarów jest popularnym sportem również wśród kobiet. Potwierdza to trzykrotna wicemistrzyni Europy.
Na paraolimpiadzie w Pekinie zajęłam szóste miejsce. Jestem trzykrotną wicemistrzynią Europy, jedenastokrotną mistrzynią Polski w swojej kategorii wagowej. Szczerze, że jest trochę ciężej dla niepełnosprawnych, ponieważ niepełnosprawni muszą ze swoją niepełnosprawnością się zmierzyć i jeszcze ze sportem. Także to jest trudniejsze troszeczkę.
Nie zabrakło sportów nietypowych i mniej znanych. Jednym z nich była bocznia.
Boccia polega na gra piłeczkami niebieskimi, czerwonymi i białej, do której rzucamy swoje kolorowe piłeczki, czyli zwane bilami. Te piłeczki, które są najbliżej białej, to te wygrywają i wtedy sumujemy punkty. Wynik może być remisowy, może być na korzyść czerwonego bądź niebieskiego. Coraz bardziej jest popularna w Polsce, jest znana od dziewięćdziesiątego drugiego roku, wprowadzona, natomiast coraz bardziej ona się rozwija w kręgach osób niepełnosprawnych, są roz-, organizowane różnego turnieje integracyjne. Jest to gra dedykowana osobom niepełnosprawnym porażonym mózgowo, dwu-, czterokończynowo.
Strzelanie z, odbywa się w dwóch konkurencjach: z karabinku pneumatycznego oraz pistoletu pneumatycznego. Zawodnicy mają do wystrzelenia po dwadzieścia strzałów kobiety i trzydzieści strzałów mężczyźni, pięć strzałów próbnych, a reszta jest ocenianych. Akurat na tych zawodach mamy tu więcej z-, mężczyzn, ale popularne jak to strzelanie. Dla wszystkich strzelanie jest. Wykluczone są osoby z niepełnosprawnością psychiczną, bo to jednak jest jak-, jakieś, jakaś odpowiedzialność, jeśli chodzi o bezpieczeństwo. A tak to jest tutaj dowolność i startują wszyscy. Zawodnicy się przygotowują przez cały rok, także to jest, nie jest poziom amatorski, jest to poziom już zawodników wyczynowych.
Organizatorem zawodów było Centrum Rehabilitacji imieniem biskupa Jana Chrapka.